Już jutro zapraszam Was do rozmowy z dwiema kobietami, które opowiadają o emigracji w bardzo szczególny sposób. Nie przez statystyki, nie przez wielkie hasła, tylko przez życie codzienne, zagmatwane, piękne i trudne jednocześnie. Moimi gościniami będą przedstawicielki wydawnictwa Evergreen z Chicago, miejsca, które dokumentuje polską emigrację. Tu, na miejscu, w sercu Polonii. Będziemy rozmawiać o słuchowisku na polskim Trójkącie, historii osadzonej w Chicago wśród Polaków, którzy próbują poukładać sobie życie między dwoma światami, Polską i Ameryką. Porozmawiamy o tym, skąd wzięły się pomysły na tą opowieść, kim są jej bohaterowie, ale też co to słuchowisko mówi o nas samych, o naszych wyborach, związkach, dzieciach, tęsknotach, o cenie, jaką płacimy za emigrację i o tym, czy ta cena się opłaca. Zapraszam Was do, do wspólnego słuchania tej rozmowy o historii, która mogłaby wydarzyć się w domu każdego z nas. Być może w którymś z wątków usłyszycie kawałek swojej albo kogoś bliskiego historii.